Cześć wszystkim, ja nazywam się Ola, razem ze mną jest dzisiaj Ala. Opowiemy Wam troszeczkę o fuck-upach wideo employer brandingu, czyli o tym, jakie wyzwania czekały nasz dział. Ale zanim o tym, to w skrócie o nas. Ja jestem w Divante Senior HR Specialist, czyli głównie zajmuję się koordynacją wszelkich działań employer brandingowych, rekrutacją, onboardingiem, eventami i integracją.
Dobra, ja nazywam się Alicja, jestem employer branding specjalistą. Ja się zajmuję jakby szeroko pojętym employer brandingiem w naszej firmie, organizuję też eventy, a także jakby pracuję i wspieram naszą kulturę organizacyjną.
Dobra, czyli zaczniemy od naszego pierwszego wyzwania, czyli dostaliśmy temat, musimy stworzyć nowy filmik employer brandingowy. Pierwszym wyzwaniem moim i Ali było to, że w życiu jeszcze nie robiłyśmy tego typu projektu, więc jak przystało na dobrych rekruterów, zrobiliśmy research. Popytaliśmy różne software house'y z Wrocławia, popytaliśmy, z kim pracują, jak w ogóle zabrać się do tego, no i dostaliśmy informację od paru osób, uderzajcie do Ikony. Tak też zrobiliśmy, a w międzyczasie też, żeby w ogóle rozeznać się w firmie, jakie są potrzeby względem tego filmiku wizerunkowego, zrobiliśmy parę warsztatów w formie Lightning Decision Jam, czyli tutaj wzięliśmy na warsztat dział HR-u, dział marketingu. W późniejszym czasie, kiedy otworzyliśmy casting, o którym później opowie Ala, zebraliśmy specjalistów na różnym seniority, z różnych działów, więc żeby mieć taki przekrój całej firmy, jakie są oczekiwania. W kolejnym naszym wyzwaniem było to, że każdy w sumie z działów miał inne oczekiwania. Programiści chcieli technologii, project managerowie klientów, a zarząd to w ogóle chciał world level, <laughs> więc HR znowu został przed, a my po prostu chcieliśmy nowy filmik employer brandingowy. Dużo nam tu pomógł właśnie brief od Ikony, castingi, rozmowy z ludźmi. Na podstawie tego stworzyliśmy brief, który potem Ikona przerodziła w różne koncepty, ale Ala opowie troszeczkę o naszym timeline'ie.
Tak, jakby nasze założenie było całkiem proste. Mamy jeden kwartał, 3 miesiące, zaczynamy, 3 miesiące mijają, mamy filmik i jest super. Więc jakby nawiązaliśmy współpracę z Ikoną w marcu. To była jakaś wymiana pierwszych maili, potem jakieś formalności umowy. Ale tak naprawdę zaczęliśmy pracować nad filmem w maju. Równolegle zaczęliśmy pracować też nad naszą kulturą i na początku myśleliśmy, że może nowe wartości będą jakkolwiek przedstawione w tym filmiku, więc nie chcieliśmy zaczynać pracy nad filmem, dopóki te wartości nie będą określone. W czerwcu, tak jak mówiła Ola, przeprowadzałyśmy te nasze sesje brainstormingowe i każda w sumie z tych sesji przynosiła inny efekt. My nie wiem, czy one nam pomagały, czy byłyśmy na jeszcze większym rozdrożu, zastanawiałyśmy się, co z tym zrobić. No ale wtedy jakby zaczęłyśmy też spisywać to wszystko w naszym briefie i chciałyśmy jak najwięcej tych informacji przekazać Ikonie, jakby myślałyśmy, co jeszcze może wam pomóc.
A później przyszedł czas na castingi. My ten casting ogłosiłyśmy, zastanawiałyśmy się, ile będzie osób chętnych. Zgłosiło się 26 osób gotowych wystąpić przed kamerami, jakby każdy był podekscytowany, więc z tymi 26 osobami Ikona przeprowadzała krótkie castingi i w sumie podczas tych spotkań my też pytaliśmy ich, jakby co sobie wyobrażają, jak myślą o tym filmiku. My wiedziałyśmy od początku, że ten filmik będzie trwał 2 minuty, natomiast to wszystko, o czym oni mówili, powinno trwać chyba 2 godziny. Więc my jakby nadal pracowałyśmy nad tym, żeby to złapać w jedną całość. No ale tak, jakby jest lipiec, jest brief, są castingi.
No i super, mamy sierpień. Dostaliśmy pierwsze koncepty, pierwsze 4, które chciałam z Wami omówić. Wartości Divante. Na tym koncepcie na przykład nie zdecydowaliśmy, bo te warsztaty a propos wartości nie zostały jeszcze przeprowadzone, więc też nie chcieliśmy opierać filmu na wartościach, które nie zostały jeszcze ogłoszone w firmie. Część osób mogłaby się po prostu poczuć urażona, że halo, fajnie, że robicie sobie wartości, ale nikt jeszcze ich nie ogłosił. Następnie były mity o Divante. Tutaj też nie chcieliśmy się skupiać na jakichś takich niszowych technologiach, których robimy, że jest to spoko, ale no może niekoniecznie trafiłoby do wszystkich. Następnie był pierwiastek D, a więc tutaj jakby stworzenie takiej persony diwantyjskiej. Nie do końca nas to przekonało, ale fajnym pomysłem wydało nam się z kamerą wśród Diwantyjczyków, czyli plemiona. Może nie wszyscy wiecie, że u nas nie mamy działów, mamy coś takiego jak plemiona. Zaczerpnęliśmy to od Spotify'a, czyli jest to taki sposób prowadzenia firmy, gdzie mamy zespół stałych specjalistów względem jakiejś technologii. Czyli my w Divante mamy 5 takich plemion. One liczą w zależności od tego, jak są duże jest zapotrzebowanie, od 20 osób do 40 osób. Więc stwierdziliśmy, że taki przyrodniczy, coś jakby Czubówna nam w ogóle opowiadała, to w ogóle nam to się super nam się wydało, w ogóle wow i po prostu byliśmy, wiecie, takie po prostu olśnienie. Powiedzieliśmy, dobra, słuchajcie, bierzemy czwarty koncept, zaczynamy pracę nad scenariuszem z Ikoną, jest już, nie wiem, połowa sierpnia, idziemy z tym scenariuszem i całą koncepcją pracy do naszego zarządu, po czym dostajemy decyzję, że w sumie nie możemy tego pokazać. W ogóle ten Spotify, to, że są plemiona, to nie jest nic, wiecie, unikalnego. Zaczerpnęliśmy to od Spotify'a, więc w taki sposób nie może być to pokazane, więc wiecie, chciałam Wam dać obraz naszej prawie 5-miesięcznej pracy, kiedy był już brief, byli aktorzy, był już termin, kiedy mieliśmy nagrywać te filmy i to tak naprawdę miała być tylko taka proforma, że słuchajcie, to robimy i nagle okazało się, że w ogóle musimy zacząć od nowa, gdzie najpierw morale całego działu mocno spadły, bo 5 miesięcy naszej pracy w ogóle wywaliliśmy do kosza. Tak. <laughs> No i lecimy dalej, jakby mamy kolejny timeline.
No dobrze, więc jakby wracamy, jeszcze raz ustawiamy nasz nowy timeline. Tym razem zastanowiliśmy się, jak podejść do tej sprawy, jak uniknąć tego samego błędu, więc zorganizowałyśmy spotkanie, w którym wziął udział nasz zarząd i przedstawiciele Ikony.
Naszym zdaniem to spotkanie było całkiem szczere i ten feedback z strony naszego zarządu Tomka i Piotrka Karwatki był całkiem dosadny i w sumie po tym spotkaniu my się jeszcze zastanawiałyśmy, to nie wiem, jakby pracujemy jeszcze z Ikoną, <laughs> czy się jednak rozchodzimy.
Taki zimny prysznic, tak bym to powiedziała.
Natomiast jeszcze tego samego dnia otrzymałyśmy mail od Grzegorza, zaczynamy zupełnie nowy wątek mailowy, lecimy od początku, jeszcze raz się zastanawiamy, my już mamy jakieś pierwsze pomysły, więc jeszcze tego samego dnia my już z Olą miałyśmy jakąś nadzieję, że dobra, mamy jeszcze szansę, żeby coś z tego powstało. I już w październiku otrzymałyśmy kolejne 3 nowe koncepty i tym razem w sumie każdy nam pasował i my nie wiem, chyba myślałyśmy nad dwoma tak najbardziej.
Dwoma, ale zrobiliśmy też właśnie takie głosowanie wśród różnych działów, no i w sumie za każdym razem padł ten pomysł, na który się zdecydowaliśmy, więc stwierdziliśmy, okej, to jest znak.
To jest znak. To jest znak.
<laughs>
Te koncepty spodobały się również naszemu zarządowi. Później przyszedł listopad i nagrywanie tego filmiku. Tak naprawdę zdjęcia trwały 2 dni. Bardzo szybko się z tym uwinęliśmy. No i później przyszedł czas na premierę. Akurat zdarza się tak, że w grudniu my mamy taką doroczną imprezę podsumowującą, więc pomyślałyśmy super data, żeby zaprezentować to naszym pracownikom. 13 grudnia, piątek, jakby to będzie na pewno super dzień. Więc tak naprawdę czekałyśmy teraz na efekty i czekałyśmy na finalny film. I on przyszedł do nas 12 grudnia, więc dzień przed naszym eventem, ale okazał się super.
Tak.
My nie miałyśmy żadnych zastrzeżeń. No więc przed ten 13 prezentacja i część oficjalna trwała 1,5 godziny. Nasz filmik był zaplanowany na sam koniec, więc siedziałyśmy z Olą jak na szpilkach i myślałyśmy, co to będzie.
Warto też powiedzieć, że to w sumie było tam premiera na 200 osób, tak? Cała firma się zjechała, wszystkie zdalne osoby, które mieliśmy na pokładzie. To była też niespodzianka o tym, że w ogóle puścimy to, bo też do końca nie wiedzieliśmy, czy wyrobimy się z filmikiem. Było w wąskim gronie zarząd, my i marketing, z którym razem organizowaliśmy ten event. No i to też było dla nas dodatkowe, znaczy to był też dodatkowy efekt wow dla naszych pracowników.
No i filmik został nagrodzony gromkimi brawami. My otrzymałyśmy jeszcze na tej samej imprezie bardzo pozytywny feedback i okazało się, że tak naprawdę warto było zrobić ten krok w tył i zastanowić się jeszcze raz, co możemy zrobić, żeby ten filmik naprawdę trafił do tych osób, do których ma trafić, żeby on się faktycznie spodobał i żeby dotyczył też takiego tematu, który każdy przyjmie z uśmiechem. I myślę, że po prostu nasz cel został w 100% osiągnięty. Już na tej imprezie to było widać, że faktycznie jakby okej, to była dobra decyzja.
Tak. Szczególnie kiedy podeszły do nas osoby, które wiecie, zawsze sceptycznie, zawsze w każdej firmie znajdą się osoby, które są sceptycznie nastawione do każdych firmowych projektów. No i okej, nie? Czekamy na feedback i usłyszałam wtedy, że Ola, nie mam żadnego ale i w sumie to bym chyba jeszcze raz aplikował do Divante, więc to był dla nas największy sukces tego dnia.
Tak, potem jakby poczekałyśmy z premierą do stycznia, chciałyśmy przeczekać jeszcze ten okres świąteczny, więc nowy rok, nowy miesiąc i nasz nowy filmik.
Dobra, to tak może w skrócie teraz, jeżeli chodzi o podsumowanie. Wyświetleń na naszym Facebooku mamy ponad 1000, a <laughs> na YouTubie mamy ponad 14 tysięcy. Nasze główne założenie wizerunkowe i też, żeby w przeciągu miesiąca było ponad 10 tysięcy wyświetleń, też udało nam się osiągnąć. Jeżeli chodzi o takie inne ciekawe statystyki, no to w sumie mieliśmy kilkanaście spotkań tych grup fokusowych, z którymi się spotykaliśmy, weryfikowaliśmy różne rzeczy. Mieliśmy 7 konceptów, mieliśmy 26 aktorów, z tego co też usłyszeliśmy od Ikony, to strasznie duża liczba osób, która w ogóle chciała zaangażować się w taki firmowy projekt. Mieliśmy 3 miesiące intensywnej pracy, od kiedy powstał ten koncept, scenariusz, nagrywanie, no i postprodukcja trwała ponad miesiąc czasu. Mieliśmy chyba ponad 100 maili w tym wątku, gdzie po prostu co chwila, wiecie, wymienialiśmy się różnymi rzeczami, a może to, a może tamto, mamy takie propozycje. Wypiliśmy hektolitry kawy na planie zdjęciowym też, po prostu co chwila nasz automat do kawy leciał, no i po prostu mamy 2 dni intensywnej pracy. Mówiłam o sukcesie, jeżeli chodzi o firmie, ale dla nas też dużym sukcesem było to, że ludzie z branży employer brandingowej nas docenili, nie wiem, Maja Gojtowska, Daria Siwka, która powiedziała, że nasz aktor jest w ogóle wow, więc też wybór aktora też był ważny, żeby wiecie, zresztą zaraz zobaczycie ten filmik, po prostu on sam sobą tam zagrał. Mamy też Piotrka Nowosielskiego, jest to CEO Just Join IT, więc też bardzo mocno popropsował nasz film i na LinkedInie, i u siebie na Facebooku, no i HR Lityczny, które też takie smaczki HR-owe, czy z ogólno szeroko pojętym HR-ze też dał znać i poszerował nasz filmik. No a teraz słuchajcie, chcielibyśmy Wam przedstawić to, nad czym pracowaliśmy <laughs> 9 miesięcy.
And now the last question. Where do you imagine yourself in the future? So, where do you Imagine yourself in the future?
No i to w sumie, słuchajcie, tyle. Więc nie wiem, czy są jeszcze do nas jakieś <laughs> pytania.